No pain, no gain. Don't stop now! Shoot it!
Piknie. Dobra, nagrywa się, odłożymy gdzieś. Poranne Q&A, niedawno wstałem, także trochę zamglony jeszcze jestem. Jeszcze tylko ostrość. Git. Ogólnie profesjonalizm moich statywów mnie rozwala. Gdybyście widzieli, na czym teraz stoi aparat. Stoi na shakerze. Na shakerze stoi portfel i aparat jest postawiony na tej całej konstrukcji. Także miejmy nadzieję, że nie spadnie, bo inaczej ekranik się stłucze i będzie grubo. Ale trochę adrenaliny z rana, żeby się pobudzić, nie? I do tego, żeby się pobudzić, jeszcze kawa.
No i odpowiemy sobie na pytania do jednego bądź do dwóch filmów. Zobaczymy, ile to czasu zejdzie, bo miało być Q&A. Trochę filmu nie było, bo ostatnio sporo pracy, jakoś tak nie chcę nagrywać byle czego na przykład, że tak powiem, że jem w kółko <laughs> to samo. Także nie było specjalnie co nagrywać. Wcześniej był trening, już trzeci full body. No i się zabieramy za pytania. Także wchodzimy na kanał, odpalamy odcinek ten z Power Rangers. Tam chyba nie odpowiadałem w ogóle pod filmem. No i lecimy. Mateusz Sprengel pyta: Radziu, słyszałem coś o alergiach powodowanych przez monotonną dietę. Czy jeśli na kolację wpada mi codziennie ta sama owsianka, twaróg i owoce, ale reszta diety jest zróżnicowana, czy mam się czego obawiać? No i generalnie, jeżeli chodzi o wiele kwestii w tym sporcie, w żywieniu, to zależy. Jedna osoba w kółko będzie jadła to samo przez 50 lat i nie wyrobi sobie żadnych nietolerancji i alergii pokarmowych. Inna osoba przez tydzień już sobie jakieś tam problemy <laughs> wyrabia. Może to już był taki dosyć kontrowersyjny przykład, ale no naprawdę u jednej osoby nietolerancje po prostu będą, u innej osoby nie. I ciężko mi tu bardzo powiedzieć, bo może być, że ogólnie masz problem z nabiałem, na przykład z glutenem, który się znajduje w płatkach owsianych, czy z nabiałem, który się znajduje z laktozą, która się znajduje w twarogu. A są na to osoby, które mają problemy z niektórymi owocami, bo fruktoza ich uczula, także jest hardcore. Jeżeli masz jakieś dolegliwości jedząc w ten sposób, no to warto sobie zrobić jakieś badania i na przykład mieć totalnie dietę rotacyjną, że na przykład 3 kolejne dni nie jesz tego samego w ogóle. Taki prosty model rotacji. Kiedyś Adrian z Życia Sportowo nagrywał odnośnie diety rotacyjnej odcinek, także polecam. Jeżeli nic nie odczuwasz, masz jakąś morfologię w porządku, jesteś zdrowy, rozwijasz się dobrze, ćwiczy ci się dobrze, czujesz się dobrze, ja bym nie szukał na siłę problemu, nie? Mamy się przede wszystkim dobrze czuć. Także jeżeli ktoś ma skłonności do nietolerancji, owszem, nawet jeden posiłek powtarzający się codziennie może tutaj już powodować problemy. A jeżeli jesteś tym farciarzem, to ja nie widzę, po co szukać dziury w całym.
Simon Maciejewski pyta, czy na przykład jak podaję 100 gramów kaszy, mam na myśli przygotowany produkt czy suchy? Oczywiście, że suchy. Po co nam waga ugotowanego produktu? Przecież nie interesuje nas jakoś tak specjalnie, ile my wody dostarczymy z tą kaszą do organizmu, no bo to przecież wsiąknie wodę, tylko ile kalorii. Także ważymy suche produkty, zarówno te węglowodanowe, jak i te białkowe. I ja jestem zwolennikiem, by ważyć się na surowo. Dlaczego sól niezdrowa? Pyta Dawid. Oczywiście to był taki żart. Utarło się, że sól to biała śmierć. Ja mam oczywiście inne zdanie. Sól ma dużo pozytywnego znaczenia dla naszego organizmu. Cała pompa sodowo-potasowa, przekaźnictwo między neuronami. No sól jest po prostu potrzebna, tylko oczywiście w jakiejś rozsądnej ilości. No i na przykład sól himalajska. Wówczas unikamy białej śmierci, a mamy różową sól himalajską. Jest nawet osoba, która mówi, że powinniśmy zrobić sklep z koszulkami, bo czerwona musi być w szafie. To wszystko nie jest takie proste, bo no, zrobienie tych koszulek wcale nie było takie tanie. Jedna sztuka to jest nawet 40-50 zł, więc to się specjalnie opłaca i wątpię, żeby ktokolwiek za taką cenę szczerze chciał po prostu nabyć taką koszulkę, tym bardziej, że może sobie zrobić to samemu. Ale fakt, że grafiki są bardzo dobrej jakości i nie każdy ma umiejętności graficzne na tyle rozwinięte w Gimpie na przykład, żeby sobie zrobić takie grafiki, więc jeżeli faktycznie jest zainteresowanie tymi koszulkami, póki co powstały chyba 3 modele, no to co, piszcie w komentarzach, piszcie na Facebooku, może faktycznie ruszymy z jakąś sprzedażą albo chociaż kilka sztuk. No, piszcie prywatne wiadomości. Super materiał, trening full body 5 razy w tygodniu, może go przedstawisz. Przedstawiam właśnie. To jest to drugi odcinek przedstawiający mój full body 5 razy w tygodniu. Gdzie kupuję mrożone porzeczki, pyta Marcin Piwiński. Mianowicie to chyba było kupowane, tak, delikatesy, tradycja i jakość, pasaż grunwaldzki, zapraszam serdecznie. Widzę, że głodny wiedzy rozszerza swoje pytanie odnośnie tego, że zbyt szalony kiedyś był, jeżeli chodzi o objętość i robił nawet po 30 serii na partię przez 2 lata. Bardzo skomplikowana kwestia i głodny wiedzy, proszę Cię, może na priv, nie? Na priv to wyjaśnimy, bo tutaj musiałbym <laughs> cały odcinek może nagrać, a i tak byśmy nie doszli do konsensusu.
Jaki boczek kupuję, pyta Mac9219. Przeważnie jest to boczek wędzony. Klasyka. Ok, pytania z kolejnego filmu, już z ostatniego vloga. Gdzieś może link rzucę nawet, jeżeli nie widzieliście. Już tam, gdzie zacząłem prezentować full body. Pierwsze pytanie od Mien. Gdzie dorwę sosik? Mowa o już skończonej Luizjanie. To już jest chyba czwarta butelka, od kiedy mam fazę wznowienia tego sosu. Też delikatesy, tradycja i jakość. Sklep Epi. Głównie w takich delikatesach właśnie. W jakiejś Biedronce raczej nie za bardzo. Może w Tesco byście dorwali. Ale ja kupuję delikatesy, tradycja i jakość. I cena potrafi być skrajnie różna, ponieważ w delikatesach to kosztuje 12 zł, delikatesy, tradycja i jakość, a w Epi to kosztuje 8 zł. Także nie wiem, dlaczegoż taka różnica. Lecimy dalej. Pytanie odnośnie mobilności w barkach. Jak do niej dojść? No, ciężko tutaj powiedzieć na odległość naprawdę, jak dojść do mobilności w barkach. Jeżeli jesteś osobą z Wrocławia, to zapraszam na jakieś spotkanie. Sprawdzimy, jak tam ma się twój układ dźwigni, gdzie masz te ograniczenia w mobilności, ale przez internet jak poprawić mobilność w barkach. Pracuj nad rotacją, tyle mogę powiedzieć, nie? Ale w której rotacji na przykład, czy zewnętrznej, czy praca w tej rotacji będzie potrzebna, no to jest bardzo ciężka <laughs> kwestia do odpowiedzenia na odległość. Jeżeli masz problemy z mobilnością w barkach i w łokciach, a może w łopatce leży problem, nie w samym barku na przykład, tylko właśnie w łopatce. Także fizjoterapeuta albo jakiś ogarnięty trener, który naprawdę kuma czacza, jeżeli chodzi o mobilność. Albo książka Bądź sprawny jak Lampard, nie? Tam też myślę, że znajdziesz kilka ciekawych informacji. Jakie buty używam na siłowni, jakie polecam? Generalnie, jeżeli chodzi o obuwie treningowe, zawsze byłem zwolennikiem tego, by miały te buty jak najcieńszą podeszwę. Po to, żeby po prostu nie wpływało to źle na naszą stabilizację. To jest najlepsze określenie. Jeżeli mamy taką piankową podeszwę, jak to jest w butach do biegania, no to po prostu będziemy na tej podeszwie pływali. Ona się będzie nierównomiernie ugniatała pod ciężarem naszego ciała. W przysiadach to jeszcze gorzej, w martwym ciągu tak samo. No i będziemy dosłownie się gibali na tej podeszwie, więc podeszwa ma być cienka, ma być twarda. Ja na chwilę obecną ćwiczę w modelu Reebok CrossFit. Też płaska podeszwa, cienka, but jest na kostkę, także sztywno stopa jest trzymana, ale od jakiegoś czasu się zastanawiam nad zakupem powerliftów. Ogólnie jeżeli chodzi o Buty, w jakich ćwiczę, no to nagrywam o tym odcinek, też podlinkuję albo tutaj w trakcie filmu, albo gdzieś tam w karcie na dole. Także tam masz rozwiniętą kwestię mojego obuwia. Generalnie ja polecam jakby trzy rodzaje obuwia. Albo te, które ja mam, czyli Reebok CrossFit, takie ala trampki. Właśnie, albo same trampki, to jest też bardzo dobra kwestia, no bo mamy tutaj płaską podeszwę, bez żadnych takich wybrzuszeń, przez co jesteśmy po prostu przyklejeni do podłoża, bo te wszystkie wybrzuszenia będą przeszkadzały. No albo jakieś buty takie typowo trójbojowe. Na pewno nie kupujmy butów właśnie z piankową podeszwą do treningu siłowego, no bo to jest całkiem inna dziedzina. W takich butach to co najwyżej można chodzić, jak dla mnie, bo do biegania to też... Zresztą kto biega w ogóle? Po co biegać? <laughs> Lecimy dalej. Czy odżywkę białkową można pić z mlekiem po treningu, czy mleko się do tego nie nadaje? No ja piję z wodą, ponieważ teraz w ogóle ograniczyłem, czy też wrzuciłem produkty nabiałowe z diety na jakiś czas. Po prostu. Nie dlatego, że mam problemy, ale raz nie są mi w ogóle nie są mi potrzebne, a dwa, trener mi zabrania. A jestem żołnierzem i wykonuję zadania. Także jak trener mówi nie, Zarzycki tego nie rusza. Ale jeżeli ty nie masz tak dziwnej głowy jak ja, że chcesz sobie czegoś <laughs> zabraniać, no to smacznego pij z mlekiem, tylko pamiętaj, że mleko ma dodatkowe kalorie, to jest raz. Tam są też często tłuszcze, jeżeli wypierasz te tłustsze mleko, to tam niby trochę się spowolni wchłanianie tego białka. No i kwestia, jak to się właśnie zachowuje w żołądku, nie? No i czy faktycznie wolisz tych kalorii wykorzystać jakoś inaczej, no bo jednak, nie wiem, 400 ml mleka, no to już ci wpadnie z 200 kalorii. Kwestia, czy nie wolisz na przykład sobie zjeść dwóch jabłek dziennie więcej. Ja bym tak wolał. A jest to zdrowsze źródło, bo w dzisiejszych czasach mleko to jest jak jakaś, nie wiem, biała woda. Jakiś gips <laughs> rozcieńczony. No nie chcę tutaj dużo obrażać, ale dzisiejsze mleko jest po prostu, nic nie wnosi chyba. No chyba, że masz dostęp do krowy. To co innego. Doro pyta, ile kosztuje u mnie plan. Na priwa skierowałem, mam nadzieję, że się zgłosiłeś, jak nie, to zapraszam. Że jak 30 minut we Wrocławiu jadę, pyta Łukasz M. Z siłowni Strength Coach Performance, to gdzie ja mieszkam? No dokładnie nie powiem, gdzie ja mieszkam, ale mieszkam w Śródmieściu, także nie jest to żadne zadupie. Po prostu właśnie Strength Coach Performance jest daleko, jeżeli chodzi o Wrocław. Więc To nie ja mieszkam na zadupiu. Pochwałę mojej mimiki twarzy. Dziękuję bardzo. Imię Radek jest znane ze swojej oryginalnej mimiki twarzy. Zarówno ja, Mały Radziu, jak i Radosław Słodkiewicz potrafimy bardzo mocno gestykulować zmęczenie na treningu. Już końcówki tych pytań o ile kalorii. Ile kalorii? Pytał Wes. Na tamtym vlogu to było 2800 kalorii, jak dobrze pamiętam. I tyle teraz właśnie mam w dni treningowe. 7,22. Serio 15 powtórzeń OHP 60 kg 4 serie. Tak, serio 15 powtórzeń OHP 60 koł 4 serie. Ogólnie teraz siła mi cholernie wróciła, czuję się właśnie na treningach jak jakiś Hulk. A to śmiesznie zabrzmiało, jak nie wiem, Kapitan Ameryka właśnie sobie żartuję, że z tego, że jestem takim żołnierzem, wykonuję zadania, pilnuję tego, co trener każe, jeżeli chodzi o żywienie, jeżeli chodzi o trenowanie. Siła rośnie mi z treningu na trening, dokładam w tych większych bojach po 5 kg na stronę nawet. Także cyfry nie są jakieś takie szalone, no bo na przykład przysiad 130 kg to nie jest wielka, wielka masa tego obciążenia, ale na przykład razy 8, 4 serie, no to już swoje robi, nie? Tak samo nawet te OHP 15 razy 60 kg i też 4 serie też swoje robi. Ogólnie jak prześledzicie te full body 4 dni, tam piąty jest taki trochę napalenie kalorii większe, napędzający metabolizm, ale te 4 to jest jakby typowe full body. Zobaczycie, jaki tam obciążeń używam, ile powtórzeń i na przykład, nie wiem, martwy ciąg na 15 ruchów z ciężarem nawet 150 kg, no to jest się czym zajechać. No to fajnie, czuję się teraz taki mega nabity, mega silny. Wchodzę, niszczę. Hulk smash. Mam taki jakby właśnie syndrom w głowie. I widzę, że to tyle. Na końcu jest jeszcze, że mam sucker face na każdej serii. Pozdro sucker. I tak faktycznie przybieram taką minę specyficzną, jak <laughs> się skupiam, żeby podnieść większy ciężar. Kończę kawę i lecę na spacero zakupy, bo jest bieda w lodówce i się jeszcze trochę odmulę w ten sposób. Potem wieczorkiem na siłownię. No i trzeba jeszcze maila sprawdzić. Do zobaczenia w późniejszej części filmu, jeżeli coś nagram, a jak nie, to dzięki za uwagę przy Q&A i widzimy się w kolejnym vlogu. Zadawajcie kolejne pytania. Dzięki za uwagę i napiszcie, jak tam wam się podoba trzeci dzień treningowy full body workout. Elo.
No pain, no gain.